To dla mnie było wydanie pieniędzy na coś, co chciałam zrobić. Nikt nie zadaje pytań, ile kosztuje, nie wiem, wyprawa w góry, wspinaczka w Himalaje. Ktoś po prostu spełnia swoje pasje, tak? Ktoś inny jeździ na nartach, ktoś inny fotografuje i wydaje pieniądze na sprzęt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja to potraktowałam jako wydanie pieniędzy na coś, na czym mi zależy i co chcę zrobić. I był taki moment, że ja już myślałam, że nie wydam tej książki, że nie zbiorę materiału. I mówiłam nawet do mojej pierwszej rozmówczyni, że po prostu zrobię tę rozmowę, zredaguję i umieszczę anonimowo na Świecie Spotkań. I wtedy jak o tym rozmawiałyśmy, to nagle zaczęły się pojawiać osoby. Te wici, które rozpuszczałam wcześniej wśród znajomych i rodziny, nagle przyniosły efekt. Czyli zaczęły pojawiać się osoby, które jednak chciały ze mną rozmawiać. Później te osoby szukały wśród swoich znajomych kolejnych. I w ten sposób mam 11 bohaterów. Zawsze stawiam na otwartość, na słuchanie. To, co jest dla mnie ważne, to żeby nikogo nie oceniać, żeby dać każdemu wystarczająco dużo przestrzeni i czasu do tego, żeby mógł o sobie opowiedzieć. Nie cisnę za bardzo, więc jak ktoś widzę, że chce uniknąć jakiegoś tematu, to ja odpuszczam. Urodziłam się w dość dobrym miejscu na ziemi, <laughs> spokojnym, w rodzinie dobrej i to moje życie jakoś tak się układa całkiem nie najgorzej. Natomiast cały czas mam świadomość, że inni tego szczęścia nie mają. To o to chodzi, nie o czarne scenariusze, które ja gdzieś tam sobie przed sobą nawet tworzę, tylko myślenie o tym, że inni nie mają może tyle szczęścia. Właśnie o tych osobach, które się urodziły w przemocowych domach, o tych, które się wychowywały w domach dziecka, o tych, które <clears throat> są ciężko chore, które giną na wojnie, które popełniły samobójstwo. Ja po prostu bardzo często o tym myślę i tak myślę o swoim życiu, to tak miałam od zawsze.
Ślady. Podcast o ludziach, których warto poznać.